Cześć, cześć, z tej strony Wodjak, witam Was bardzo serdecznie i w dzisiejszym poradniku chciałbym Wam pokazać, jak znaleźć kombinezon P S Z dwadzieścia W Konwój. Zapraszam serdecznie. Zaczniemy sobie standardowo od statystyk. Szczerze mówiąc, kombinezon ten nie jest jakiś mocarny w gruncie rzeczy. Ma bardzo dużą, no bardzo dużą, hmm, no praktycznie ma trzy na pięć ochronę fizyczną, ma spoko ochronę przed promieniowaniem, nie ma żadnej ochrony psionicznej, no i jak widzicie termiczną przed porażeniami, chemiczną ma taką so-so, nie? Generalnie jeżeli chodzi o ulepszenia, no to jesteśmy u technika, ja akurat jestem u technika w Prypeci, ale to nie ma większego znaczenia, bo na pewno są również inni technicy, którzy są go w stanie ulepszyć. Posiada on w tym momencie, jak zresztą zaraz zobaczycie na ekranie, dwa sloty na artefakty, z czego możemy go rozbudować o trzeci slot, ale żaden z tych slotów niestety nie może być ekranowany. No i żeby w ogóle zacząć jego poszukiwania, musimy się udać do głównej windy, a dokładniej do lokacji, którą w tym momencie pokazuję Wam na mapie w zakładach chemicznych, kawałek nad główną windą. Jak pójdziecie dokładnie przy torowisku, tam gdzie pokazałem Wam na mapie, to będziecie obok tej stróżówki, do której właśnie wszedłem. W tej stróżówce, jak wejdziecie po schodach, to na parapecie znajdziecie klucz i to jest tak naprawdę początek tej zagadki związanej z dostaniem się na dach głównej windy. Następnie biegniecie tu, gdzie Wam pokazałem, do tego budynku obok, który poprzednio był zamknięty właśnie na klucz. Teraz już klucz macie, więc wchodzicie w teleport. Jest to wszystko taka, no, kolejna jumping puzzle, ale w sumie tutaj skakania jest jakby mało, bardziej chodzi o te klucze. Gdyż ten teleport przeniesie Was tutaj do tych wagonów zaraz obok. No i generalnie tutaj się popisałem jak cholera. Nie róbcie tak jak ja zrobiłem. Chciałem być cwany, wiedziałem, że w następnym wagonie są szczury, więc po prostu chciałem wrzucić tam granat. No i jak widzicie, skończyło się to kompletną serią porażek. Chyba nigdy nie miałem takiego po prostu, nie wiem, takiej serii bym to tak nazwał. Najpierw wrzuciłem granat tak, że rozwaliłem sobie skrzynię, następny wrzuciłem w anomalię, kolejny się odbił z powrotem do mnie, jeszcze kolejny rzuciłem tak, że poprzez wybuch, poprzez wybuch jakby aktywował ten poprzedni granat. Następnie chciałem rozwalić te skoczki tutaj w następnym wagonie, nie zauważyłem, że tam są materiały wybuchowe, więc wszystko wybuchnęło mi w twarz. Generalnie nie polecam tego robić, bo wszystkie deski i wszystkie skrzynie, które się tutaj znajdują, są niszczalne, tak bym to ujął, czyli bardzo łatwo możemy je zniszczyć i tym samym będziecie mieli problem. Jestem wręcz w stanie stwierdzić, że możliwe, że po prostu w ogóle nie przejdziecie do ostatniego wagonu, więc zróbcie to tradycyjnie bronią.
Także jak wypadniecie z teleportu, to prosto do anomalii grawitacyjnej, która powstrzyma was upa- wasz upadek i nie powinniście dostać żadnych obrażeń. No i jak pojawicie się tutaj na górze tej głównej windy, i to jest jedyny sposób według mnie, przynajmniej z tego co wiem, żeby się tutaj dostać, no to możecie sobie kulturalnie zejść na dół, właśnie korzystając z tych anomalii grawitacyjnych, żeby nie dostać obrażeń, lub tak jak ja. Ja się bałem wskoczyć w tę anomalię, bo odczułem coś, że ona mnie wywali bardzo szybko w powietrze i zamiast na tym mostku to wyląduje gdzieś w kosmosie, także róbcie to na własną odpowiedzialność, a najlepiej wcześniej w ogóle przed tymi wagonami zróbcie save'a. No i jak zejdziecie to na dół, to w tym głównym pomieszczeniu windy znajdziecie właśnie P S Z dwadzieścia W konwój. No i słuchajcie, to by było na tyle dzisiaj, bez żadnych schematów, ulepszeń i tym podobnych, bo jak sami widzieliście, konwój nie potrzebuje tego typu rzeczy, bo jest to jeden z kombinezonów tak naprawdę, no nie startowych, ale nie też jakichś zaawansowanych. Także możecie go zebrać, jeżeli będziecie w okolicy, ale bardzo możliwe, że na tym etapie gry po prostu już będziecie też mieli coś lepszego, jeżeli zakłady chemiczne akurat nie były waszym pierwszym punktem podróży po wysypisku. No i tyle. Mówił dla was Wodjak. Dziękuję wam bardzo serdecznie, że dzisiaj ze mną byliście. Tak dzisiaj troszkę krócej, ale mam nadzieję, że wam się podobało. Zostawcie oczywiście komentarz, czy wam udało się tą zagadkę rozwiązać, a może pójdziecie dopiero teraz po moim poradniku. A tymczasem zapraszam was do zostawienia subika, żeby być na świeżo z moimi kolejnymi materiałami i będziemy się, słuchajcie, żegnać. Bezpiecznej zony, stalkerzy, trzymajcie się i do następnego. Hej, hej.